Minutę temu. Książę Harry wstrząsa światem, nigdy nie powinienem się z nią ożenić, dramatyczne wyznanie o Meghan Markle. To, co zaczęło się jak bajka transmitowana na oczach całego globu, dziś rozpada się w najciemniejszy z koszmarów. Książę Harry, symbol nowoczesnej monarchii, mąż, ojciec i człowiek przez lata wierzący w siłę miłości, przerwał milczenie i wypowiedział słowa, które odbiły się echem w pałacowych murach i na pierwszych stronach światowych gazet: nigdy nie powinienem się z nią ożenić. Za kulisami idealnych fotografii i bajkowego ślubu narastały sekrety, które w końcu eksplodowały. Harry odkrył dokumenty i świadectwa, które podważyły wszystko, co uważał za prawdę, od rzekomych ciąż Meghan po autentyczność rodzinnego życia, którym dzielili się z opinią publiczną. Jego dramatyczna konfrontacja z żoną, cisza pełna wymijających odpowiedzi i świadomość zdrady, która rozdarła serce księcia, stały się początkiem końca złudzeń. Teraz świat zadaje sobie pytanie, czy to ostateczne rozliczenie z iluzją, która miała trwać wiecznie? Minutę temu, książę Harry przerywa milczenie o Meghan Markle, nigdy nie powinienem się z nią ożenić. Wszystko zaczęło się jak baśń, którą śledził cały świat. Książę uwielbiany przez miliony, pozornie porwany przez miłość do kobiety, która obiecywała przygodę, wolność i życie wykraczające poza sztywne ramy królewskich oczekiwań. Kamery ich kochały, tabloidy uwielbiały, a opinia publiczna nie mogła oderwać wzroku od każdego ich ruchu. Harry, mężczyzna, który dorastał w nieustannym świetle reflektorów, odnalazł kogoś, kto zdawał się go rozumieć. Kogoś, kto miał stanąć u jego boku i dać mu schronienie przed światem protokołów i wiecznej oceny.
To była wizja, o której marzył. Aż do chwili, gdy w szczelinach tej bajki zaczęły pojawiać się pierwsze rysy, subtelne, niemal niewidoczne, lecz narastające z każdym dniem, aż w końcu nie sposób było ich ignorować. Świat widział tylko spektakl, bajkowy ślub, globalną euforię, perfekcyjnie zaaranżowane fotografie przedstawiające parę tak zakochaną, że ich szczęście wydawało się niezniszczalne. Lecz za zamkniętymi drzwiami rzeczywistość była znacznie bardziej skomplikowana. Szepty zwątpienia, drobne nieścisłości i napięcia, których nie wychwyciła żadna kamera, zaczęły wypełniać przestrzeń codzienności. Harry, człowiek, który zawsze niósł na barkach ciężar rodzinnego dziedzictwa i osobistej tragedii, nagle stanął twarzą w twarz z pytaniami, które rozbijały w pył to, w co wierzył, w życie, które wybrał, w kobietę, którą poślubił, i w dzieci, które, jak sądził, przyszły na świat jako owoc tej miłości. Co zrobiłbyś, gdybyś odkrył, że osoba, której zaufałeś najbardziej, którą obdarzyłeś swoim życiem, od początku budowała świat iluzji, a ty dostrzegłeś to zbyt późno? Pęknięcie iluzji, dowody, które później miał ujawnić Harry, były druzgocące. Odkrył fakty, które wstrząsnęły nim do głębi. Dokumenty, fotografie, relacje świadków, wszystkie wskazywały, że Meghan Markle, księżna Sussex, mogła nigdy nie nosić pod sercem Archiego ani Lilibet. Każde publiczne ogłoszenie, każde starannie przygotowane zdjęcie, każdy wywiad przedstawiający ją jako oddaną matkę, nagle nabrały cech misternie wyreżyserowanego spektaklu. Dla Harry'ego nie była to już tylko szokująca informacja. To była zdrada, która rozdarła jego serce głębiej niż cokolwiek, czego doświadczył wcześniej. Wierzył, że buduje rodzinę na zaufaniu, szczerości i miłości. Tymczasem fundament, na którym opierał swoje życie, wydawał się od początku zmanipulowany.
Nieznośne pytania, wątpliwości pojawiały się powoli, niemal nieuchwytne. Dlaczego ogłoszenia o ciąży zawsze wydawały się dziwnie zsynchronizowane z cyklem medialnym? Dlaczego zdjęcia z domniemanych wizyt lekarskich wyglądały na przesadnie zaaranżowane? Dlaczego każdy moment prywatnego życia był tak idealnie dopasowany do oczekiwań opinii publicznej? Na początku Harry walczył z tymi pytaniami. W imię miłości tłumił podszepty intuicji. Chciał wierzyć, że Meghan naprawdę była tą osobą, w której się zakochał, pełną uroku, inteligencji i charyzmy. Ale wraz z pojawianiem się kolejnych dowodów, ułuda pękała. Ostateczne odkrycie, najbardziej druzgocący cios przyniosła analiza dokumentów medycznych i relacji insiderów. Daty się nie zgadzały, podpisy wyglądały dziwnie, niektóre dokumenty były niekompletne. Niezależni eksperci potwierdzili, wiele z wydarzeń związanych z rzekomymi ciążami Meghan nie odpowiadało standardowym procedurom medycznym. Fotografie Archiego i Lilibet również zaczęły budzić wątpliwości. Analiza metadanych, tła i szczegółów wykazała oznaki ingerencji i inscenizacji. Świadkowie, byli pracownicy i osoby z otoczenia pary, zaczęli mówić o wypożyczanych dzieciach na potrzeby sesji fotograficznych i starannie reżyserowanych wystąpień publicznych. Dla Harry'ego była to prawda nie do zniesienia. Świadomość, że dzieci, które kochał całym sercem, mogły być częścią skonstruowanej narracji, wstrząsnęła nim do fundamentów. Konfrontacja, kiedy zebrał już wystarczająco dużo dowodów, Harry postanowił skonfrontować Meghan. Spotkanie odbyło się w prywatnym, neutralnym miejscu, ale napięcie w powietrzu można było ciąć nożem. Harry, z chłodną determinacją, przedstawił jej dokumenty, fotografie i relacje. Zapytał wprost.
Czy naprawdę byłaś w ciąży z Archiem i Lilibet? Czy to wszystko było grą? Odpowiedzi Meghan były wymijające. Czasem broniła się słowami o ochronie prywatności, czasem milczała. Ale jej maska, perfekcyjnie utrzymywana przez lata, zaczęła pękać. Dla Harry'ego nie było już odwrotu. Zrozumiał, że to, co uważał za prawdę o swojej rodzinie, było konstruktem, starannie zaplanowaną iluzją. Cena prawdy, psychiczny ciężar tego odkrycia był nie do opisania. Każde wspomnienie, każda chwila radości, każda fotografia, wszystko zostało naznaczone cieniem wątpliwości. A jednak Harry wiedział, że musi iść dalej. Że jego obowiązkiem jest prawda, wobec samego siebie, wobec dzieci i wobec opinii publicznej, która została wciągnięta w tę iluzję. I w końcu padły słowa, które od dawna dojrzewały w jego sercu. Nigdy nie powinienem się z nią ożenić. Epilog. Ta historia to nie tylko kolejny rozdział królewskich skandali. To dramat człowieka, który całe życie szukał miłości i prawdy, a znalazł się w labiryncie manipulacji. To opowieść o zdradzie tak głębokiej, że podważyła samo znaczenie rodziny i ojcostwa. Ale to także świadectwo odwagi. Bo Harry, zamiast milczeć, postanowił zmierzyć się z tym, co niewygodne, i powiedzieć światu prawdę, nawet jeśli miała ona zburzyć wszystko, w co dotąd wierzył.